Dzień dobry. Czy Ty też tak masz, że budzisz się rano i mimo siedmiu ośmiu godzin snu jesteś już zmęczony? Zamiast energii masz mgłę w głowie, scrollujesz telefon, a potem przez cały dzień próbujesz ratować się kawą, energetykami albo słodyczami. Miałem tak samo. Słodyczami się nie ratowałem, bo za nimi nie przepadam, ale kawą i energetykami już tak. I dopiero kiedy zacząłem traktować energię jako coś, co buduje, a nie tylko chwilowo boostuje, wszystko się zmieniło. Mój poranek. Pierwsze trzydzieści minut po przebudzeniu to święty czas. Nie scrolluję wtedy telefonu, co najwyżej zobaczę na godzinę, bo to dosyć istotne. Nie przeglądam wiadomości, mózg potrzebuje chwili, by sam się wybudzić, bez dopaminowego tsunami social mediów. I naprawdę to jest ta jedna rzecz, która robi solidną różnicę rano. Zamiast tego wstaję, a kiedy świeci słońce, patrzę nie bezpośrednio na nie, wtedy słoneczko naturalnie mnie wybudza. Robię kilka głębokich wdechów, światło słoneczne daje sygnał mojemu organizmowi, że zaczynamy dzień. A później prosto do łazienki, zimny prysznic. Nie musi być lodowaty, może być letni i nie zawsze mam na niego ochotę, ale właśnie dlatego to robię. To pierwsza mała walka wygrana od rana. Efekt? Wyrzut noradrenaliny i dopaminy, zwiększony metabolizm, czujność. To nie motywacja daje energię, to działanie ją wyzwala. Badanie wykonane przez Szewczuka w dwa tysiące ósmym roku wykazało, że zimne prysznice mogą nawet zmniejszać objawy depresji dzięki pobudzeniu układu współczulnego. I po tym wszystkim, będąc dalej na czczo, przemieszczam się na moją siłownię i robię sobie trening. U mnie jest to trening siłowy i dlatego robię go z samego rana przed pracą, bo później ciężko jest wygospodarować mi czas wolny na jego zrobienie. I właśnie to daje mi przewagę. U mnie, mentalną, moją rano. Zrobiłem ten trening i dzięki temu mam spokój głowy i czystą energię na cały dzień. I nieważne, czy będzie to trening siłowy, może być to zwykły spacer, troszkę szybszy, żeby pobudzić serducho do pracy. Ćwiczenia rano podbijają poziom dopaminy, B D N F i serotoniny, hormonów, które odpowiadają za nastrój, koncentrację i odporność na stres. W badaniu Rateja aktywność fizyczna wpływa na mózg równie silnie jak niektóre antydepresanty, więc warto mieć to na uwadze. A po treningu serwuję sobie śniadanko i małą dawkę suplementów, bo z nimi nie przesadzam. I na śniadanku zero cukru, no chyba że zrobię szalony, mocny trening, to wtedy pozwolę sobie na dołożenie delikatnej ilości węglowodanów. A tak to białkowo-tłuszczowe, jajeczka, awokado, może trochę warzyw, to serwuję sobie najczęściej. Do tego suplementy, kompleks witaminy B dla energii i A, D, E i K dla odporności i hormonów. I co ważne, nie przesadzam z kofeiną. Kawa dopiero po śniadaniu, nie na czczo. W tym badaniu widzicie, że kawa na pusty żołądek może podnosić poziom stresu i wahań cukru we krwi, a ich dla dobrego samopoczucia chcemy uniknąć. I po śniadaniu mamy dzień, popołudnie, przedpołudnie.
I tutaj u mnie i myślę, że u Was w większości jest praca. Ja akurat dużo jeżdżę autem, dużo chodzę, więc tutaj tą aktywność fizyczną mam załatwioną, ale jeśli Wy macie bardziej pracę siedzącą, no to co jakiś czas, przykładowo idąc do toalety, zachęcam do wykonania sobie kilku, kilkunastu powtórzeń pajacyków. Wtedy fajnie pobudzacie cały organizm i wasza praca dzięki temu jest bardziej efektywna. I tutaj nie ma nic szczególnego, ale jest jedna istotna rzecz. Zamiast bezmyślnie słuchać radia, w którym jedyne co mogę się dowiedzieć to, który celebryta bierze rozwód, yy, którzy influencerzy znowu się schodzą razem, kto przekroczył prędkość i same tragedie, no odpuszczam sobie to całkowicie. Zamiast tego puszczam sobie jakiś podcaścik albo audiobook. I to jest ten czas, kiedy ładuję nie tylko ciało, ale i głowę. I można powiedzieć, jest to darmowy czas, w którym mogę się czegoś dowiedzieć i czegoś nauczyć, więc jest to wartościowy czas. I płynnie przechodzimy do wieczora, bo to on jest odpowiedzialny za to, jak będziemy spali i jak też rozpoczniemy sobie przyszły dzień. Więc są to bardzo istotne rzeczy. Jeśli macie w sypialni lub gdzieś światło niebieskie, chodzi mi tutaj o żarówki o temperaturze wyższej niż cztery tysiące K, zamieńcie sobie je na trzy tysiące lub dwa tysiące siedemset. Wtedy nie będziecie tak bombardować się mocno niebieskim światłem, bo jego w porze wieczornej należy unikać. Do tego wieczorem kolacja. Warto jeść, no takie dwie godzinki, no nie zawsze się uda przed snem, najlepiej lekkostrawna, bez przesady z ilością. Dzięki temu nie budzę się w nocy z uczuciem ciężkości, bo chyba każdy zna to uczucie, szczególnie jedząc coś ciężkiego, tłustego na noc. Wieczorem w nocy sen jest niespokojny, często są koszmary, no i bardzo częste wybudzenia, a tego chcemy uniknąć. I na noc stosuję magnez w formie cytrynianu. Uspokaja on układ nerwowy, rozluźnia ciało, poprawia jakość snu. W tym badaniu widzicie ewidentnie, że magnez wpływa na aktywność GABA i głębokość fazu snu N R E M. A bezpośrednio przed snem zamiast telefonu serwuję sobie książkę, choćby piętnaście minut. Zasypiam szybciej, śpię głębiej. I jeszcze taki mały detal, przed snem krótka afirmacja.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
I zapisanie planu na jutro. Dzięki temu zasypiam z czystą głową, wiem co robię i wiem po co wstaję. Energia w ciągu dnia to nie przypadek, to efekt działania, robienia małych rzeczy regularnie, powtarzalnie każdego dnia. Najpiękniejsze w tym jest to, że nie musisz być idealny, nie musisz robić wszystkiego naraz. Wystarczy zacząć tak naprawdę od jednej rzeczy. Odłożenie rano telefonu, wyjście na słońce, Wyjście na zewnątrz, zrobienie kilku kroków, nie wypicie kawy przed śniadaniem, zrobienie lepszego śniadania. Wszystkie z tych kroków, każda z tych decyzji już pozytywnie wpłynie i możesz testować, która na Ciebie działa najlepiej, później dokładać sobie kolejną i stworzyć swoje własne, indywidualne rutyny, które przyniosą Ci mega produktywność i dobre nastawienie w ciągu dnia. Bo pamiętaj, to co robisz dziś decyduje o tym, kim będziesz jutro. Zostaw łapeczkę i napisz w komentarzu, co działa na Ciebie najlepiej. Zapraszam do subskrypcji. Widzimy się następnym razem.